Sztuczna inteligencja wspiera ludzi biznesu w coraz większym zakresie zadań. Jednocześnie wciąż możemy spotkać osoby, które mówią: u mnie na stanowisku pracy A I się nie przyda, albo w naszej branży sztuczna inteligencja się nie sprawdzi. Czy faktycznie tak jest? W większości przypadków nie. To kwestia nie branży czy stanowiska pracy, ale cyfrowej wyobraźni. Co to takiego jest i dlaczego warto ją rozwijać? O tym będzie w tym materiale wideo. Zmiany technologiczne z wykorzystaniem sztucznej inteligencji zachodzą teraz w takim tempie, że jeśli firma chce budować swoją konkurencyjność na rynku, to powinna być w stanie relatywnie dynamicznie wdrażać te technologie. Teraz co to znaczy relatywnie dynamicznie? Nie mówimy już o latach, ale o miesiącach, tygodniach, a nawet dniach. Dlaczego dniach? Ponieważ wiele narzędzi opartych o sztuczną inteligencję to są tak zwane narzędzia Gen A I, ogólnodostępne aplikacje, które poszerzają zakres swoich możliwości. Przykładem tego typu narzędzia jest ChatGPT, który raz na jakiś czas wypuszcza nową funkcję, która z punktu widzenia biznesu może się okazać naprawdę przydatna. Jednym z przykładów jest możliwość rozmowy głosowej z czatem G P T i dalsze podłączenie tego typu funkcjonalności do naszych systemów obsługi klienta. W związku z czym nasz klient jest w stanie komunikować się z naszą firmą za pomocą sztucznej inteligencji. Inny przykład, najnowszy, nowa funkcja czata G P T, czyli możliwość generowania obrazów z tekstem. A więc jeśli chcemy mieć grafikę na media społecznościowe, na której będzie jakiś napis, no to ChatGPT potrafi to zrobić. Może nie idealnie, ale jednak ta funkcja została już wdrożona. Jeśli chcemy wygrywać na rynku poprzez sztuczną inteligencję, to my powinniśmy być w stanie dynamicznie wprowadzać zmiany. Przykładem firmy, która wygrała dzięki tego typu zdolności, jest Netflix, czyli aplikacja streamingowa. To miejsce, gdzie oglądamy seriale, filmy. Dlaczego stali się liderem rynku? Dlatego, że jako pierwsi zaproponowali użytkownikom możliwość personalizacji oferty. Czyli w momencie, kiedy ja obejrzę sobie dany serial, widzę alternatywne propozycje, z których mogę wybierać, ale one są dopasowane do tego, co wcześniej przeglądałem, do tego, co wcześniej oglądałem oraz co inni użytkownicy wybierali w oparciu o podobne kliknięcia, przeglądania jak te moje. Ograniczeniem we wdrożeniu sztucznej inteligencji nie jest kapitał, nie jest też dostęp do technologii. To, co firmy najbardziej wstrzymuje, to jest ograniczenie umiejętności cyfrowej wyobraźni. Co to jest cyfrowa wyobraźnia? No nic innego jak umiejętność dostrzeżenia potencjału narzędzi A I oraz ich kreatywnego wykorzystania w miejscu pracy. Ujmując rzecz metaforycznie, to jest tak, jakbyśmy szli przez ciemny las z latarką. Światło tej latarki działa jak wyobraźnia. Pozwala nam dostrzec nowe ścieżki, ale też przeszkody na drodze.
Firmą, która wykorzystała cyfrową wyobraźnię i robi to dalej, jest Uber, który ani nie wymyślił systemu G P S, ani nie wymyślił aplikacji mobilnych, ale bardzo sprawnie połączył te dwie dziedziny, te dwa typy technologii po to, żeby zbudować swój biznes. Co wnosi do biznesu wyobraźnia cyfrowa? Można to przeanalizować na kilku poziomach. Z punktu widzenia osoby, która pracuje w firmie, jeśli ona charakteryzuje się tą cyfrową wyobraźnią, to nagle jest w stanie wykorzystywać narzędzia A I do zadań, które na co dzień były żmudne, nieciekawe albo po prostu wnosiły relatywnie mało wartości do procesu pracy. A więc taki człowiek, którego praca polega na tym, żeby odpisywać klientom na maile, bo zajmuje się właśnie obsługą klienta, on wykorzysta sobie takiego czata, być może będzie potrafił stworzyć sobie agenta, który na konkretne zapytania będzie mu odpowiadał według pewnego schematu. Taki człowiek zastanowi się, że w momencie, kiedy chciałby przesłać klientowi jakąś wizualną reprezentację jakiegoś procesu, to wykorzysta jeszcze inne narzędzie i tak dalej, i tak dalej. Dzięki czemu raz, zwiększa się jego skuteczność, dwa, zwiększa się jego produktywność, bo nagle był, jest w stanie odpisać na sto wiadomości, a nie na pięćdziesiąt. No i trzy, ma też więcej czasu, i to jest chyba najważniejszy punkt, na to, co naprawdę jest istotne na jego stanowisku pracy. Potem drugi poziom to jest poziom zespołu. A więc my jako zespół uzgadniamy, że mamy pewien standard, do którego wykorzystujemy sztuczną inteligencję. I tutaj dobrym przykładem są zespoły sprzedażowe, które wykorzystują pewne narzędzia, na przykład do produkcji ofert. Czyli umawiamy się, słuchajcie, od dzisiaj wykorzystujemy ten zestaw trzech narzędzi, które łączymy ze sobą po to, żeby każdy klient dostawał od nas przygotowaną ofertę, prezentację, jakkolwiek to nazwiemy, która jest spersonalizowana w oparciu o informacje historyczne ze współpracy z danym klientem, w oparciu o to, co dowiedzieliśmy się o tym kliencie z internetu, a także o inne elementy, które, które po prostu mamy u siebie w bazie, o inne informacje, które, którymi dysponujemy na temat danego klienta. I potem trzeci poziom, ten najwyższy, to jest poziom całej organizacji. Jeśli my jako zarząd, ale też zespół ludzi, którzy zarządzają firmą, mają holistyczne, takie globalne spojrzenie na tą organizację, jesteśmy w stanie widzieć metody wykorzystania sztucznej inteligencji, no to istnieje też duże prawdopodobieństwo, że będziemy w stanie wygenerować pomysły na to, jak wygrywać na rynku poprzez wykorzystanie sztucznej inteligencji. A więc jak podnieść jakość naszej propozycji wartości, tak żeby klient powiedział, to ja pójdę do tej firmy, a nie do innych.
Przykładem wyobraźni cyfrowej na poziomie organizacyjnym, który pozwolił wygrać na rynku, jest właśnie Netflix. Dzięki temu, że zaimplementowali sztuczną inteligencję, byli w stanie podnieść jakość swoich usług dla klientów do tego poziomu, że ci masowo zaczęli subskrybować usługi Netflixa. Powstaje pytanie, to jak rozwijać wyobraźnię cyfrową, żeby móc z niej skorzystać w miejscu pracy? Przede wszystkim powinniśmy zbudować sobie pewien system dostępu do informacji o trendach technologicznych, tak żebyśmy byli na bieżąco. Teraz to jest dosyć proste zadanie, pod warunkiem, że zaprzężemy do tego sztuczną inteligencję. Jeśli wejdziemy sobie na czata G P T, to on ma taką funkcję jak zadania. Niestety funkcja dostępna tylko dla użytkowników płatnych, ale za to jeśli zdecydujemy się z tego skorzystać, to potem jesteśmy w stanie poprosić czat G P T o codzienną prasówkę i wtedy mamy dostęp do informacji bieżących. Nawet jeśli podejmiemy decyzję, że płatny czat G P T to nie jest opcja dla nas, możemy codziennie sobie wejść i wyszukać kilka informacji. Ktoś powie, no tak, no ale przecież te informacje najczęściej są w języku angielskim. No w dzisiejszych czasach nie stanowi to już większego problemu. Dlaczego? No bo większość przeglądarek internetowych raz pozwala tłumaczyć strony na język polski, dwa, nawet jeśli czegoś nie rozumiemy, zawsze możemy sobie ten tekst przekopiować, czy to do czata, czy do Google Translatora i przetłumaczyć sobie na język polski. Kluczem jest to, żeby oprócz świadomości tych trendów być w stanie eksperymentować z konkretnymi narzędziami. A więc nie chodzi o to, żeby eksperymentować z całym zestawem nowych narzędzi, bo tego jest zbyt wiele. Tych narzędzi są setki, jeśli nie tysiące. W związku z powyższym warto po prostu wybrać sobie jedno, dwa narzędzia, w których widzimy potencjał do dalszego rozwoju i dlatego chcemy sobie z nich skorzystać. Natomiast bardzo istotnym aspektem jest to, żeby ciężar rozwoju wyobraźni cyfrowej nie spoczywał tylko na osobach pracujących w danej organizacji, ale również po stronie osób zarządzających tą organizacją. Powinny one stworzyć przestrzeń do tego, aby ludzie mogli swobodnie, no właśnie, pobawić się sztuczną inteligencją. Jak to można zrobić? No na przykład można się umówić, że w tygodniu każdy z nas ma dwie godziny, które może, nie musi, ale może wykorzystać na zabawę z narzędziami A I. I potem na spotkaniach operacyjnych, które mamy raz w tygodniu, zapraszamy osobę, która akurat znalazła jakieś przydatne narzędzie, do tego, żeby się podzieliła, w jaki sposób wykorzystuje je w swojej pracy. Oczywiście, żeby ułatwić ludziom zadanie, można też zorganizować pewnego rodzaju warsztaty dotyczące narzędzi Gen A I, tak żeby zobaczyć pełen przekrój, który zostanie zaprezentowany w syntetycznej formie w ciągu kilku godzin, tak żeby zespół wiedział, jakie w ogóle są możliwości na dzisiaj.
Wyobraźnia cyfrowa dotyczy też świadomości zagrożeń, jakie niesie ze sobą konkretna technologia. A więc staramy się nie wykorzystywać narzędzi, które mogą potencjalnie zaszkodzić czy to nam, czy w ogóle całej firmie. Dlatego o ile fantastycznie brzmi możliwość przeanalizowania danych poprzez jednego z agentów w czacie G P T, gdzie wkleimy bazę naszych klientów i uzyskamy pewien wgląd, pewne insighty, można powiedzieć po angielsku, do których wcześniej nie mieliśmy dostęp, a o które teraz możemy zapytać po prostu promptem, a o tyle wiemy, że dobrym pomysłem już nie jest wklejanie tej bazy z danymi naszych klientów, ponieważ nigdy nie wiadomo, gdzie te dane mogą wypłynąć i może to stanowić potem źródło poważnych problemów. To samo dotyczy każdego innego narzędzia, którym się posługujemy. Jeśli mamy możliwość korzystania z niego w taki sposób, że dane, którymi się posługujemy, one są zapominane, jest to na pewno jakaś korzyść. Teraz oczywiście pozostaje kwestią sporną, któremu narzędziu warto zaufać, że usuwa dane, a któremu nie do końca. Natomiast jest jeszcze jedno rozwiązanie, które pozwala sobie poradzić z tym problemem. Zbudowanie własnej firmowej infrastruktury, czyli zakup serwerów oraz wszystkiego, co jest niezbędne do tego, żeby mieć własny model językowy posługujący się sztuczną inteligencją i wykorzystywanie go do celów, no właśnie, biznesowych. Czy cyfrowa wyobraźnia ma coś wspólnego z wiekiem? To młodsi są bardziej rozwinięci w tym zakresie, czy raczej starsi? A może z wiekiem to nie ma nic wspólnego, bo chodzi o to, żeby być otwartym na rozwiązania technologiczne, bawić się nimi, eksperymentować, no i próbować, które z nich można u siebie w pracy wykorzystać. Ciekawy jestem, jaka jest Wasza opinia, dlatego zachęcam do tego, żeby zostawić komentarz i podzielić się z resztą społeczności YouTube'owej. Zachęcam wszystkich do tego, żeby zasubskrybować ten kanał, kliknąć w dzwoneczek i budować swoją wyobraźnię cyfrową również przez poszerzanie świadomości o tym, co wspólnie z A I można zrobić w biznesie. O tym jest ten kanał i takie materiały tutaj znajdziecie.